Witam na kanale Krzychurally. 17 grudnia, tak jak obiecali deweloperzy Assetto Corsa Rally, wypuszczono pierwszy update. Pierwszy update, na który składa się, jak widać, zimowa sceneria oraz Alpina A110 w tej wersji klasycznej. Ponadto deweloperzy wypuścili jeszcze parę rzeczy związanych z naprawą bugów i tym podobnych rzeczy. Dodatkowo jeszcze kilka challenge'y, 25 konkretnie, w trybie Assetto Corsa Events. Wpadamy od razu do menu i wybieramy sobie od razu opcję Free Practice. Mamy już odcinek. Jest to odcinek śnieżny, lodowy, właściwie kawałek lodowego toru. On ma konkretnie 900 metrów, mieści się we Włoszech. Livigno Circuit, tak się nazywa. To jest prawdziwy tor, on naprawdę istnieje. W momencie, kiedy w tej części Włoch spada śnieg, ten tor po prostu jest tworzony i można sobie na nim pojeździć też. Także polecam sobie sprawdzić, jak ktoś jest zainteresowany. Weźmiemy sobie Alpinę. Wczoraj już troszkę pojeździłem, natomiast pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, a może nie pierwsze, ale coś takiego, to, że Alpina chyba nie jest przypadkowym samochodem, który wypuścili na tym torze, <clears throat> ponieważ on jest krótki i jest dość kręty. Także samochód, który ma 180 koni, sprawuje się tam całkiem nieźle. Kiedy wzięlibyśmy sobie, a weźmiemy sobie też coś mocniejszego później, no wtedy widać różnicę, że już dużo ciężej, dużo trudniej się jeździ. Tak wygląda sobie oto ta Alpinka, całkiem fajne auto. Ok. I lecimy sobie z tematem. <clears throat> Bardzo ładny klimacik. Tor położony między górami, super sprawa. Podobno bardzo dobre miejsce dla narciarzy, także jak ktoś lubi, to może już ktoś tam też był. Także wspaniała sprawa. Dobra, lecimy z sesją od razu, nie będziemy przeciągać tego. Alpinka A110. Mamy dwie konfiguracje tego toru. Możemy jeździć w jedną lub w drugą stronę, co jest całkowicie normalne, jak na Assetto Corsa Rally.
Ops. Tak jak mówiłem, ta Alpinka, ona jest stworzona idealnie pod ten tor. Zważając na to też, że bardzo dobrze się prowadzi ogólnie, bo jest całkiem nieźle wyważona. To jeszcze do tego ma mocy na tyle, że nie przeszkadza. Oj, za bardzo chciałem. Że nie przeszkadza, a bardzo płynnie da się jeździć po tym śliskim torze. Fakt jest taki, że jest bardzo śliski ten tor. Pierwsze wrażenia, no może nie są to pierwsze całkiem wrażenia, bo jednak nie chodzi o to, żeby na gorąco podawać, jak co działa, czy nie działa. Ja wolę sobie przetestować i wszystkie swoje jakieś animozje, które mi się wydają, rozwiać najpierw, zanim podam jakąś opinię na dany temat. Ale co trzeba przyznać, to to, że bardzo płynnie się tu jeździ. Bardzo płynnie da się jeździć, o może tak. Odczuwam pewne braki związane z płynnością, ale może to wynikać akurat niekoniecznie z... Oj, oj, oj. Może to wynikać akurat niekoniecznie z samej fizyki jazdy, a może to wynikać po prostu z samochodu. Niestety nie mamy tu za bardzo możliwości pojeżdżenia tylnym napędem, nowoczesnym jakimś samochodem z tylnym napędem. Tylko jeździmy akurat, w sumie do wyboru mamy starsze samochody. Więc to może też być akurat kwestia tego, że starsze samochody nie są tak super wyważone i nie są tak bardzo przyjazne. Natomiast tu muszę przyznać, jeździ się bardzo fajnie. To jest taki trochę park driftowa do driftu. Taka powiedzmy niedziela niehandlowa pod Tesco w zimie.
Oj, gdzie jesteśmy? To jeszcze nie koniec. Nie no, jeździ się całkiem przyjemnie, muszę przyznać. Uuu. Przy tym wszystkim troszkę force feedback mi przeszkadza, ponieważ on nie daje mi do końca poczucia tego, gdzie jest kierownica. Jak bardzo ona jest skręcona. Nie czuję w ogóle oporu tego skrętu. Natomiast muszę przyznać, że odbija całkiem przyzwoicie. Kiedy już lecimy bokiem i robimy jakąś przekładkę, to daje to spoko wrażenie. O, proszę bardzo. No, troszkę puściłem za wcześnie, za mocno. O, ale tu sobie proszę bardzo. Kierownica sobie sama skręca. Nie jest źle. Całkiem, całkiem przyjemnie to wygląda. Można sobie sterować gazem. Takie dość solidna aktualizacja. Okej. O, wjeżdżamy w bandy. Okej. Dobra, spróbujmy teraz może coś innego. Inny samochód. Xsara WRC do tego wydawała mi się całkiem fajnym pomysłem. Bardzo dobrze mi się tu jeździło wczoraj. Samochodem z napędem na 4 koła. Różnica między Xsarą a Lancią Delta, kiedy też próbowałem jeździć, jest to, że Xsara bardzo dobrze wstaje, a Lancia ma problem, bo strasznie kiśnie. Jak tylko zejdzie z obrotów, to już momentalnie kiśnie. To jest dla niej za krótki tor. No, ciężko też tu jest właśnie a propos tego, że ten tor jest krótki. Ciężko też tu jednoznacznie określić, jak dobra jest ta fizyka tutaj na śniegu, bo poruszamy się tylko na drugim, trzecim biegu, więc finalnie no nie jest to dużo, nie jest to duża prędkość. Przydałoby się właśnie jakiś odcinek, na którym można właśnie tą prędkość jako taką rozwinąć. Nie no, myślę, że update całkiem przyjemny, fajna zabawa. Myślę, że to jest aktualizacja, która tylko ma nam uzmysłowić, co się będzie działo. Deweloperzy Assetto Corsa Rally obiecali aktualizację co miesiąc, więc jest to naprawdę no, całkiem zacna obietnica. Lista samochodów, lista torów, które są jakby w liście życzeń do tej gry, jest całkiem spora, bo już jakieś tam wycieki krążą po internecie.
Tak więc, no myślę, że całkiem spoko się zapowiada. Myślę, że to będzie jedna z ciekawszych rozgrywek tutaj, jeśli chodzi o rajdowe gry i to będzie tak jak wspomniałem, jeżeli to będzie dowiezione, to ta nisza może być naprawdę całkiem fajnie zagospodarowana przez Assetto Corsa Rally, no bo nic świeższego na ten moment nie ma. Nie ma nic świeższego, co dawałoby taki realizm z jazdy i taką przyjemność. Także myślę, że tutaj jest, no, kto będzie zwycięzcą, jeśli to zostanie dowiezione, myślę, że jest jasne. Już na dzień dzisiejszy myślę, że można śmiało jakby prezent sobie na święta pod choinkę zrobić i sobie tą grę zakupić, ponieważ wszystkie następne aktualizacje są już za darmo, tak jakby, więc to jest dalej wczesny dostęp, a już można sobie korzystać, już można się bawić, już można próbować, jak to wygląda, można wziąć udział poniekąd w tej przygodzie, którą deweloperzy tutaj jakby sprawują, podając nam na tacy kolejne aktualizacje. Także myślę, że to jest spoko naprawdę opcja. Dobra, zrobimy jakieś okrążenie sensowne, to dojedziemy do końca. Chociaż nie wiem, czy powinienem tak mówić, bo za każdym razem, kiedy mówię, że chciałbym zrobić sensowne okrążenie, wtedy za każdym razem wypadam tragicznie. Tu za szeroko. Nie no, muszę przyznać, że się jeździ całkiem przyjemnie, naprawdę. Oczywiście, no wiadomo, no jakbym wziął tu na przykład sobie Lancia Stratos, no to żadnej przyjemności by z tego nie było. No ale to sobie trzeba zdać też sprawę jednak z ułomności potężnych potworów z bardzo mocnymi silnikami i napędem tylko na jedną oś. No to trzeba sobie to wziąć jednak pod uwagę. Tak jak mówię, to ma być zabawa, a nie chamstwo, więc... A, dobra. Za wąsko. Oj, oj, oj. No spoko, coś tam się udało pobić minimalnie. Można się tu fajnie bawić, to jest przede wszystkim to, co jest najważniejsze. O, proszę, wypadliśmy.
Robimy beczkę. Jedziemy sobie. Oj, chyba potrąciłem te pachołki. Dobra, beczki nie zrobimy. Barbórka warszawska, proszę bardzo. Okej. Myślę, że to na tyle. Nie będziemy tutaj nic specjalnego. Nie będziemy się tu nad niczym specjalnie rozczulać. Tak wygląda mniej więcej właśnie Assetto Corsa Rally. Myślę, że całkiem przyjemna pozycja. Bardzo fajny update. Tylko potwierdzający to, że faktycznie ta gra idzie w bardzo dobrym kierunku i że deweloperzy naprawdę biorą sobie za cel stworzenie czegoś naprawdę sensownego w kontekście gier stricte rajdowych, więc no jak najbardziej jestem na tak i oby tylko to trwało w najlepsze. Tyle ode mnie dzisiaj, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.